Cześć, jestem Igor i zapraszam Was dzisiaj do naszej cukiernio-piekarni, gdzie wszystko się zaczyna.
To miejsce, od którego zaczyna się jakość restauracji CECH. Piekarnię założył nasz tata. Od początku wiedział, że nie chodzi tylko o wypieki. Chodziło o to, żeby wszystko było zrobione dobrze, tak aby smakowało domem. Dziś piekarnię prowadzi razem ze swoim najmłodszym synem. To on pod czujnym okiem taty od pięciu lat razem z nim, ramię w ramię odpowiada za każdy etap, od surowca po gotowy produkt.
Piekarnię założył nasz tata w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Zaczynał sam i pracował dzień i noc. Pamiętam, jak siadłem z nim przy stole i słuchałem, dlaczego ważne jest, aby ciasto odpoczęło i żeby nie piec w pośpiechu. Razem z tatą produkujemy rzemieślnicze wypieki ciast, chlebów oraz lodów. Je również robimy naturalnie, wyłącznie ze składników najwyższej jakości. Moi bracia do tego palą kawę, tak turbo dobrą. Ściągają ją z różnych stron świata, a Bartek reprezentował Polskę na Mistrzostwach Świata w Coffee in Good Spirits w Tajwanie. Jesteśmy z tego bardzo dumni, ponieważ świat kawy jest strasznie potężny, a my jesteśmy z bardzo małego, urokliwego miasteczka, jakim jest Kudowa-Zdrój. Nie było łatwo, teraz panuję nad ogromną odpowiedzialnością. Zamawiam składniki, kontroluję zakwas, wyrabiam ciasto, pakuję oraz dbam o najwyższą jakość naszego produktu.
W tej pracy najważniejsze jest to, czego nie widać od razu. Wybór składników, sposób prowadzenia ciasta, czas oraz dbałość o świeżość produktów. Chłopaki dbają o to bardzo, dlatego nasza cukiernio-piekarnia działa siedem dni w tygodniu. Produkujemy nawet w niedzielę, by dawać naszym gościom świeżość, na jaką zasługują. Jesteśmy jedyną restauracją w całym regionie, która może zagwarantować taką jakość i świeżość swoich produktów piekarniczo-cukierniczych.
Każdy półprodukt do naszych chlebów i ciast to osobna historia. Każdy to poszukiwania tego, co najlepsze, od mąki po zakwas czy masło. To dla nas ważne, bo jakość składników przekłada się tak naprawdę na cały wypiek. Część naszego asortymentu robimy pod cech. Krosanty, bułki do burgerów, chleby tostowe, chleby żytnie oraz nasze autorskie deserki. Dostarczamy je rano, nawet w niedzielę i święta. Kucharze od razu zabierają się do pracy, bo w restauracji wszystko działa na świeżo. Fajnie wiedzieć, że to, co tu powstaje, ma bezpośrednie przełożenie na to, co trafia do gości.
Od początku chcieliśmy zrobić to po swojemu. Bez skracania dróg, bez sztucznych składników, bez pośpiechu. To, co trafia do ludzi, musi być zrobione tak, jakbyśmy robili to dla siebie. To jedyna rzecz, której trzymamy się codziennie i to jest to, co tworzy naszą niepowtarzalną jakość. Zapraszamy do cechu.